Siedem cudów świata starożytnego. Oczywiście teraz mamy nowe cudy świata, ale to do tego będzie nakręcony oddzielny materiał. Taka lista tych siedmiu starożytnych cudów świata powstała w II wieku przed naszą erą. Została spisana przez Antypatra z Sydonu. Były to takie najbardziej znane budowle starożytności. Zacznijmy od piramidy Cheopsa. Powstała 2575 lat przed naszą erą w Egipcie. Jako jedyna z tej listy siedmiu cudów świata nadal istnieje. Drugą tą cudem świata były wiszące ogrody Semiramidy. Powstały 600 lat przed naszą erą w Babilonii. W pierwszym wieku przed naszą erą zostały zniszczone w wyniku trzęsienia ziemi. Następnie mamy świątynię Artemidy w Efezie. 560 lat przed naszą erą. Została ona zbudowana przez Greków i Lidyjczyków. Zniszczona, właściwie spłonęła w III wieku naszej ery. Następnie jest posąg Zeusa w Olimpii. Powstawał on w latach 435-430 lat przed naszą erą. Został on zniszczony w wyniku pożaru w V-VI wieku. Oczywiście powstał zbudowany, stworzony przez Greków. Później mamy mauzoleum w Halikarnasie. 353 rok przed naszą erą. Został zniszczony w wyniku trzęsienia ziemi w 1494 roku naszej ery. Szóste miejsce jest to Kolos Rodyjski, 281 rok przed naszą erą, zbudowany przez Greków. Został zniszczony w wyniku trzęsienia ziemi 224 lata przed naszą erą. A na końcu mamy latarnię morską na Faros, budowaną w latach 280-279 lat przed naszą erą, zbudowana przez Ptolemeuszy, zniszczona w wyniku trzęsienia ziemi w, tak dokładnie nie wiadomo, 1303-1480 rok naszej ery. Oczywiście te siedem cudów świata było niejako takim przewodnikiem dla starożytnych, zwłaszcza dla starożytnych Greków, miejsc, które warto odwiedzić. Taki nasz dzisiejszy przewodnik must see, miejsc, które musimy zobaczyć i właśnie te miejsca były tam zawarte. Ale co ciekawe, w oryginale latarnia była zastąpiona przez bramę Isztar. Wymieniano też posąg Asklepiosa w Epidauros, czy też kolosy Memnona. Ta lista nie była taką, my ją uznaliśmy, że jest lista siedmiu cudów świata, ale wówczas ta lista była bardziej płynna. Te miejsca powoli się zamieniały. Były jakieś obiekty, później na ich miejsce coś wchodziło. Oczywiście Mamy współczesne cudy świata, a oni mieli swoje i powoli powstawały nowe obiekty, nowe miejsca, inne po prostu znikały. Ludzie wówczas też niejako w celach turystycznych, w celu poznania wędrowali do miejsc, które już były zniszczone, które już nie istniały, do tych pozostałości po wcześniejszych kulturach. Więc lista bardzo ciekawa, obiekty bardzo ciekawe, każdy do dokładniejszego poznania. Dziękuję za uwagę.